Niemcy przed II wojną światową były tym państwem, gdzie rozwój obrony przeciwpancernej miał absolutny priorytet. Nie było takiego drugiego państwa na świecie, które przywiązywałyby taką wagę do obrony przeciw czołgo. a gdy Niemcy kończyli wojnę w roku 1944 i 1945, to kończyli ją w przeświadczeniu, że nie są w stanie zapewnić swoim związkom taktycznym, dywizjom piechoty przede wszystkim, skutecznej obrony przeciwpancernej. Czyli w 1939 roku, jak zaczynali wojnę, to byli przekonani i wtedy byli słusznie przekonani, że mają bardzo skuteczny system obrony przeciwpancernej na poziomie szczebla Związku Taktycznego i Związków Operacyjnych. Natomiast w roku 1944 i 1945 przegrywali wojnę z poczuciem, że nie byli w stanie utrzymać tej jakości, z którą zaczęli wojnę i postrzegali niezdolność utrzymania tej jakości do skutecznej obrony przeciwpancernej jako jedną z głównych i zasadniczych przyczyn swojej porażki, zwłaszcza na froncie wschodnim. A z czego to wynikało? Bo przecież niemieckie działa przeciwpancerne były działami o wysokiej jakości. Co za tym nie działało w tym systemie? Może po kolei. Zacznijmy od tego, że Niemcy przeżyli w I wojnie światowej szok, bo przeciwnik, Brytyjczycy, a potem Francuzi użyli przeciwko nim czołgów. I Niemcy byli pierwszym krajem na świecie, który został zmuszony. Siły zbrojne jeszcze cesarskich Niemiec zostały zmuszone do prac nad środkami walki z czołgami, do szukania środków przeciwpancernych. To jeszcze na polach w I Wojny Światowej zaowocowało pierwszymi konstrukcjami do zwalczania czołgów, w tym między innymi powstaniem pierwszej różnicy przeciwpancernej, karabinu przeciwpancernego, kaliber 13 mm, dedykowanemu właśnie zwalczaniu czołgów. To jest o tyle ciekawe, że ten niemiecki pocisk, ten nabój 13 mm do karabinu przeciwpancernego został zdobyty przez Amerykanów i zaadaptowany jako kaliber 12,7 mm do ich najcięższych karabinów maszynowych ówczesnych systemu Browninga, które zresztą do dnia dzisiejszego funkcjonują jako uzbrojenie. Natomiast Niemcy zdali sobie sprawę, że czołgi są ich wrogiem, tym bardziej, że w okresie międzywojennym, w okresie istnienia Reichswery, nie mogli posiadać własnej broni pancernej, więc skupiali się na rozwoju przede wszystkim środków przeciwpancernych. Skonstruowali wiele bardzo ciekawych rozwiązań, ale ich podstawowym narzędziem, które postanowili wykorzystać do walki z czołgami, była armata przeciwpancerna. To była armata, która najpierw nazywała się tak, a potem PAK. To był skrót od tank awerkanone. Po z początku Niemcy używali brytyjskiego słowa tank na określenie czołgu, a potem to był pak (pancer) abwerkanone, dlatego, że w pewnym momencie Niemcy wymyślili własną nazwę czołgu po niemiecku czołg to jest pancer. Jednostki przeciwpancerne to były jednostki, które początkowo właśnie nazywano Panzerabwehrkanonen, tak jak same armaty, a potem wprowadzono bardziej taką nazwę związaną z łowiectwem Panzerjäger. Ponieważ Panzerjägerzy, czyli łowcy czołgów, mieli zniszczyć właśnie czołgi, no to Niemcy uznali, że ta formacja będzie częścią wysp pancernych. No kto się ma najlepiej znać na czołgach? No, Pancerniacy, więc kto będzie najlepiej niszczył czołgi? No, Pancerniacy, ale nie tylko we własnych czołgach, ale również w zwykłych armatach przeciwpancernych. I pod koniec lat 20. kiedy Niemcy rozpoczęli pracę nad całą serią nowych armat, między innymi stworzyli armatę PAK 3,7 cm, którą uznali, że będzie idealną armatą przeciwpancerną. Zaczęli ją masowo produkować. Ta armata została również sprzedana do Związku Radzieckiego. Tam została przekalibrowana na kaliber 45 mm i te dwie armaty, niemiecka 37 i radziecka 45 mm, były najliczniej produkowanymi w czasie II wojny światowej pod względem liczby wyprodukowanych produkowanych dział działami przeciwpancernymi. Armata pak 3,7 cm oznaczała się tym, że pocisk stosunkowo niewielkiego kalibru, który był z niej wystrzeliwany, no osiągał dosyć dużą prędkość początkową, miał odpowiednio twardy rdzeń i przeciwko czołgom lat 30. był bardzo dobry. To znaczy, kaliber 3,7 cm, 37 mm, w ówczesnych warunkach technicznych gwarantował porażenie czołgu o pancerzu grubym do 37 mm. Dlatego Francuzi budowali czołgi o pancerzach grubości 40 mm, żeby te armaty niemieckie, kaliber 37 nie poraziły, że to było na granicy możliwości armat przeciwpancernych. czyli armata Pak 37 cm nie przebijała pancerza grubego na 40 m, mm, ale taki 20-30 czy nawet 35 mm przebijała, czyli na przykład była w stanie obezładnić Niemal każdy czołg radziecki, większość brytyjskich, polskie i starsze modele francuskie przed rokiem 36. No i olbrzymią zaletą armaty Pak 37 cm było to, że ta armata była mała i lekka. Innymi słowy nadawała się do zasadzek przeciwpancernych. Można ją było wprowadzić w linię transzy i okopów, można było ją przetaczać siłą kilku ludzi. Miała kompaktowe rozmiary, miała małą masę, dzięki czemu można było produkować jej dużo, szybko i tanio. Niemcy przed wojną wyprodukowali ponad 10 tysięcy takich armat, i obok dwucentymetrowych działek szybkostrzelnych, to była najbardziej pod względem ilości najliczniej wyprodukowana broń artyleryjska niemiecka. Mało kalibrowa, co prawda, ale jednak. Była to broń zespołowa. Ponad 10 tysięcy według niektórych źródeł, nawet i ponad 11 tysięcy tych armat powstało jeszcze przed wojną. Z czego wynikała ta masowość produkcji? Otóż Niemcy uważali, że będą posiadać wielkie siły zbrojne. I rzeczywiście w roku 1939 rozpoczęli wojnę posiadając ponad 100 dywizji. Niemcy prowadzili różnego rodzaju prace planistyczne, testy, badania i stwierdzili, że... By stworzyć skuteczną obronę przeciwpancerną na poziomie związku taktycznego, takiego jak dywizja, według normatywów obrony, wiadomo, dywizja piechoty broni się na szerokości nie większym, żeby być skuteczna, nie większym niż 8-10 km.